O czym będzie dzisiejszy odcinek?
O podłożu.
Kto to powiedział?
Jestem twoim starym, Stachu.
Naprawdę?
Witamy Was w kolejnym odcinku. Jeżeli myśleliście, że już nas więcej nie zobaczycie, musimy Was rozczarować.
Niestety jesteśmy ponownie, no ale jako, że my jesteśmy i wy jesteście, znaczy się, że jest dobrze. Yy, tak nam się przynajmniej wydaje, tak? No, mogłoby być troszkę lepiej, yy, gdyby tych takich, prawda, o yy, tych więcej tych znaczków, znaczków było, było takich więcej lajków, prawda?
Tak.
Yy, ale co, uważam, że nie jest źle. Yy, uważamy, że w tym yy, takim naszym przekazie wcale nie jesteśmy tylko i wyłącznie dekoracją.
I też uważam, że pod tymi filmikami oprócz takich znaczków powinny być jeszcze takie znaczki do wyboru, żeby każdy mógł zdecydować, czy...
Nie, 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 tamte po tamtej stronie. Ale jak już wspominaliśmy, nie jesteśmy tu tylko i wyłącznie dekoracją. Yy, nie jesteśmy tu tylko i wyłącznie tłem, ale właśnie o dekoracji. Yy, o dekoracjach będzie dzisiaj nasz dzisiejszy program. Dekoracja może służyć rybom, nie tylko właścicielowi, żeby mógł pokazać swoje piękne akwarium, ale dekoracje mogą również służyć rybkom. No i dzisiaj Wam między innymi powiemy, jak wybrać dekoracje, co te, jak, jak te dekoracje mogą przyczynić się do czegoś więcej niż tylko ładny wygląd.
Jest zupełnie odwrotnie niż mówisz, ponieważ przede wszystkim dekoracje mają służyć rybkom, ale przy okazji też przydałoby się, żeby nie szpeciły naszego akwarium, żeby nam się to podobało.
No to tu się, tu się nie, nie, nie zgadzamy niestety. No, według mnie dekoracje muszą być, tak jak mówisz, przede wszystkim dla ryb, ale również dla satysfakcji hodowcy samego, prawda?
No właśnie.
Pewnie byś nie zaprosił mnie i wszystkich naszych widzów, gdyby w twoim y, pięknym akwarium, które jest za nami, nie było pięknych i ładnych dekoracji. No i gdyby nie było nas, tak?
Najpierw zaczniemy od tego, co możemy tak naprawdę włożyć do akwarium, więc
Bo nie wszystko możemy wkładać. Tak?
nie wszystko wszędzie możemy wkładać. Są, są takie miejsca jak akwarium, warto nie wkładać, zwłaszcza jak się ma na przykład jakieś piranie czy ryby mięsożerne, o których wspominaliśmy w poprzednim odcinku.
Gdzie warto nie wkładać. Na pewno do naszego akwarium powinniśmy wkładać to, co jest jak najbardziej naturalne. Im bliżej natury, tym lepiej. Ale nie zawsze, bo natura zna takie rzeczy, których ryby, ryby nie lubią.
Nie można wkładać kota do akwarium, chociaż jest bardzo naturalny.
I puszysty.
Tak.
I wszyscy lubią koty, ale do akwarium wkładać go nie wolno.
Nie wolno. Znaczy wolno, ale nie, nie powinno się. Yy, drogi Stanisławie, czy podłoże uważasz powinno być bardziej kwestią ozdobną, czy bardziej kwestią taką użyteczną dla ryb? Stanisławie,
Nie. W ogóle zastanówmy się, czy podłoże jest nam na pewno potrzebne.
pod, pod co łoże?
Początkujący akwaryści mogą zrezygnować w ogóle z podłoża. Nie jest to zbyt piękne.
Początkowi akwaryści to mogą w ogóle zrezygnować z akwarium, znam takich.
Akwarium bez podłoża nazywamy akwarium higienicznym. Trudne słowo.
No, nie trudne, ale dosyć budzące pewną grozę. Kojarzy, kojarzy mi się ze szpitalem. No ale okej.
Z tymi koloniami, na których tak się karmili kotletami w weekendy.
Tak, kotlety.
Tam była pani higienistka z wąsem.
Tylko w sobotę i w niedzielę. Nie pamiętam czy z wąsem, ale pamiętam ją jak przez mgłę. Co takie, co takie akwarium nam daje? Akwarium higieniczne.
A no właśnie, tak jak wspomniałem, początkującym akwarystom yy, warto zacząć w taki sposób, ponieważ yy, w bardzo łatwy sposób mogą zapewnić zdrowie swoich ryb.
Aha, czyli taka kontrola czystości, tak? No w sumie to jest troszkę rozsądne, bo no, można się obawiać pewnych rzeczy, że w normalnym podłożu yy, z kamieniami, skałkami i innymi historiami zawsze tam jakieś resztki pokarmu mogą się znaleźć, yy, rybie odchody.
Dokładnie.
W razie jakiejś tragedii w akwarium również, prawda, mm, szczątki yy, ryb, prawda?
Jeżeli ktoś nie miał akwarium lub miał złe doświadczenia, gdzieś mu tam ryby zdychały, warto spróbować może bez tego podłoża to akwarium uruchomić i zobaczyć, jak to, jak to się sprawdzi. Później możemy dodać zawsze elementy. Przeważnie wstawiamy jakieś rośliny w jakichś tam doniczkach, później dopiero dodajemy jakieś elementy typu korzenie, kamienie układamy, tak? To, to wszystko nam jakoś się zaczyna komponować, tam się wytworzą się jakieś glony, bakterie, to łatwiej skontrolować niż całe podłoże, a na końcu możemy dodać to właściwe podłoże, jakiś żwir czy, czy piach. No właśnie. I tutaj jakie są rodzaje? Możemy użyć te różnego rodzaju żwiry, yy, piachy, różnej.
No ale możemy, możemy to zróżnicować pod względem yy, dwóch kategorii. Podejrzewam, że materiału przede wszystkim, a po drugie, jeżeli już mamy ten materiał, to pewna granulacja jakaś, tak? Czyli, czyli, czyli rozmiar, rozmiar naszych, naszych, nie wiem, no piasek też może być granulacji niskiej bądź wysokiej, będzie, będzie, będzie bardziej miałki bądź yy, bardziej przypominał żwir, prawda?
Wszystkie materiały, które możemy kupić w sklepach zoologicznych, yy, raczej są przystosowane do tego. Warto pamiętać, że trzeba takie wygotować taki żwir, czy piasek, czy, czy inne podłoże i wypłukać, tak? Porządnie wypłukać, może w odwrotnej kolejności.
No, odpowiednia ilość tego jest potrzebna. Jeżeli chcemy sami przygotować sobie taki piasek, coś tak samo gotujemy go i płuczemy, ale sprawdźmy dobrze, czy to nie jest jakieś podłoże, które będzie wprowadzało jakiś zamęt w postaci parametrów. Pamiętajmy na przykład kiedyś popularne muszelki w akwariach, takie muszelki w bardzo wolnym stopniu, ale się rozpuszczają i po prostu wprowadzają parametry, podnoszą, podnoszą twardość naszej wody.
A na przykład taki piasek, którego mamy najwięcej my na przykład tutaj, bo mamy bardzo blisko rzekę Wisłę. Co byś powiedział na temat takiego piasku?
Czemu nie? Taki piasek po, po, po wygotowaniu, wypłukaniu jak najbardziej się nadaje. Tak samo żwir rzeczny. Tym bardziej jeżeli chcemy y, trzymać ryby rzeczne, no to wiadomo, staramy się odtworzyć środowisko jak najbardziej naturalne. Nie trzeba sprowadzać tego piachu, prawda, z Amazonki, żeby tworzyć kawałek Amazonki. Natomiast jeżeli użyjemy piachu rzecznego, no to mówmy się, że on będzie dosyć podobny dla tych ryb. Może one się będą trochę dziwiły, że to jest z Wisły, ale niekoniecznie musimy im o tym mówić.
A. I w takim razie nie śpiewajmy im. Żółty wiślany piach.
Jeżeli chodzi o granulację żwiru, no to zasada jest taka, im, im ten żwir jest większej granulacji, tym łatwiej jest utrzymać czystość tego akwarium, bo po prostu wszystko tam sobie przeleci, ryby przegrzebią tam coś jak spadnie głębiej. Natomiast no, drobniejsza granulacja i piasek, no trzeba pamiętać, że tam się będą zatrzymywały jakieś resztki jedzenia, odchody, no i to trzeba po prostu mechanicznie usuwać raz na jakiś czas.
Mechanicznie usuwać. Trzeba wspomagać filtrację troszkę.
Tam się, zwłaszcza w piach, mogą się utworzyć strefy beztlenowe tak zwane, czyli po prostu zacznie tam jakieś resztki gnić, no i to trzeba po prostu usuwać
Grzyb, grzyb rośnie. Którego wziąłem, że nam pieczarka tam wyrośnie.
pod piachem i no to niby jest smaczne, ale dla ryb to nie bardzo.
Teraz może opowiemy o roślinach, chociaż nie. Myślę, że myślę, że do tego będzie cały roślinek o odcinkach jeden. To będzie oddzielny temat zupełnie naszego, naszego programu.
Przynajmniej z jeden.
Co najmniej, bo o roślinach można naprawdę, naprawdę mówić dużo. Może wspomnimy tylko o tym, że podłoże dla roślin też powinno być odpowiednio przygotowane. Wymagające rośliny potrzebują odpowiednich warstw, odpowiednich tam, prawda, nawozów, yy, innych, innych historii związanych mocno z podłożem. Tak jak mówię, na razie o tym, na razie o tym nie mówimy. Yy, przechodzimy do dekoracji. To jest coś, co bardzo, bardzo lubię, bardzo mi się podoba.
Tak, dzisiaj
Lubię też sobie czasami popatrzeć, żeby było ładnie w tym akwarium, a I estetycznie. Dekoracje muszą być nie tylko ładne, estetyczne, ale przede wszystkim użyteczne dla naszych ryb. One muszą spełniać im, dla nich pełną funkcję, no i muszą być bezpieczne. Bezpieczne dla samych ryb, jak i dla samego zbiornika. Zbiornik, pamiętajcie, z czego jest? Ze szkła. Pamiętajcie, że umieszczając różnego rodzaju y, dekoracje, akcesoria w naszym akwarium, musimy pamiętać o tym, że ryby swoją siłę, a zwłaszcza duże ryby, mają, potrafią niektóre przedmioty przesuwać, no a rybom nie wytłumaczysz, że to jest szkło.
Nie wkładamy nic toksycznego, nic co może zawierać jakieś metale ciężkie, czy coś, cokolwiek może uwalniać do wody nam, zakwaszać, także trzeba dobrze wiedzieć, co tam wkładamy. Staramy się, żeby ryby miały jakieś kryjówki, żeby mogły się ukryć, schować za kamieniem.
Tak, ładne dekoracje można zrobić z kamieni yy, i pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli chcecie te kamienie jakoś ze sobą zespoić, nie używajcie yy, żadnych klejów, żadnych yy, silikonów sanitarnych, tylko i wyłącznie silikon specjalistyczny, akwarystyczny silikon, jeżeli chcecie cokolwiek yy, w tym, w tym akwarium yy, skleić ze sobą. No czasami trzeba, wiadomo, duże ryby potrafią yy, czasami niektóre yy, skałki bądź, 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 bądź inne rzeczy poprzesuwać. Jeżeli chcecie przyklejać, tylko i wyłącznie silikon akwarystyczny.
Takie kamienie, które będziemy pewni, że, że możemy je włożyć, z nich możemy coś takiego sobie zbudować, ustawić, mogą być to war- cięższe kamienie, warto yy, zastanowić się, jakie chcemy mieć ryby. No, odpowiedniej wielkości ryba może taki kamień nawet po prostu przestraszyć się czegoś i gdzieś go tam pędem swoim po prostu przesunąć, zrzucić na, na, na inną rybę, no różnie może to, to być, także
Tak, na, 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 na przykład może się taki kamień obsunąć na szybę, może taką szybę nam uszkodzić. O tym trzeba, o tym trzeba pamiętać.
ba- bardzo ostrożnie układamy takie kamienie. Takie kamienie też warto wygotować przed włożeniem.
Kolejnym bardzo ciekawym elementem dekoracyjnym mogą być korzenie. Tak?
Korzenie wyglądają dość naturalnie w akwarium. Warto zastanowić się nad taką dekoracją.
No wiadomo, że korzenie trzeba odpowiednio przygotować, tak?
Tak, ko- korzenie staramy się, warto takie korzenie jednak kupić niż szukać samemu, ponieważ te korzenie nie mogą być za młode, nie, nie mogą być zbyt zgniłe, nie mogą być zbyt rozpadnięte. Takie korzenie muszą być wygotowane.
A co byś powiedział, Stanisławie, na temat barwienia wody przez korzenie. Spotkałem się z taką opinią, że niektórzy tych korzeni nie chcą ze względu na to, że woda będzie zabarwiona.
I dlatego taki korzeń właśnie najpierw powinien być wygotowany i wymoczony. To barwienie ryby nam od tego po prostu też nie zdechną, bądź to po prostu...
No to jest taki estetyczny bardziej, bardziej aspekt i widocznie ci, którzy narzekali że na, na, na kolor wody po włożeniu korzeni, mieli ten korzeń po prostu źle przygotowany.
Dokładnie.
Więc nie bójcie się wkładać korzeni. Warto sobie taki korzeń umoczyć w akwarium. Jak zwykle przypominamy o lajkowaniu, przypominamy o polecaniu naszego programu, naszego kanału mm, swoim znajomym. Na Facebooku macie takie znaczki, na YouTubie no niestety macie takie znaczki i takie znaczki, ale tych w ogóle nie macie co używać. Tylko te. Tak? Zapraszajcie wszystkich, polecajcie swoim znajomym, subskrybujcie nasz kanał yy, YouTube'owy.
No i bądźcie z nami w kolejnych odcinkach.
Dokładnie.
Zapraszamy. I żegnamy się. To tyle na dziś.
A dla najbardziej wytrwałych, yy, na koniec naszego odcinka o podłożach, chcielibyśmy pokazać Wam coś naprawdę ekstra, naprawdę wspaniałego.
Jeżeli chodzi o dekorację cały czas.
Tak, dokładnie. Jesteśmy cały czas w temacie podłoża i dekoracji i tym razem pokażemy Wam żyrandol.
Żyrandol.
Jeszcze chciałem powiedzieć o nurku takim, co bąbelki puszcza i pływa pod tym całym akwarium. To też jest taka dekoracja. I żeby było naturalnie, to jakąś taką można kalosz wrzucić i puszkę taką otwartą, zardzewiałą. To takie naturalne ryby mają zawsze tego pod dostatkiem w jeziorach, w rzekach. I różne są jeszcze tam takie dekoracje.